Cześć, witam serdecznie wszystkich w czytaniu kart Tarota na czas wędrówki Słońca przez znak Panny w 2024 roku. Będzie to czytanie dla Was, drogie Skorpiony, dla Was, dla których Słońce, Księżyc, Ascendent jest w Skorpionie lub też dla Was, którzy utożsamiają się w jakiś sposób z tą energią, rozpoznają ją w sobie, rozumieją ją. Dziękuję bardzo za subskrypcje, za lajki, za komentarze pod filmami. Bardzo, bardzo mi miło jest, kiedy otrzymuję jakiś odzew od widzów mojego kanału Synchron Tarot, także bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zanim przejdziemy do czytania, jeszcze raz za chwilę przetasuję karty. Poproszę Was, żebyście jak zawsze sobie wygodnie usiedli, zamknęli oczy, zastanowili się, z czym przychodzicie na to czytanie, czego pragniecie się dowiedzieć od kart. Może macie jakieś ważne intencje również. Tak więc przechodzę już do przetasowania jeszcze raz kart i zapraszam na czytanie. Okay. Karta umiarkowania na początek i karta Eremity. Dwie potężne energie, dwie karty Arkan Wielkich. Słuchajcie, to jest bardzo dużo, jak na 78 kart. Przy 6 kartach wychodzą aż dwie karty Arkan Wielkich. To znaczy, że ten czas, kiedy Słońce będzie w Pannie, może być dla Was dość ważny, albo te energie mogą być bardzo dla Was odczuwalne. A są to energie umiarkowania, czyli takiego mieszania różnych aspektów nas samych po to, by powstała równowaga. W tej talii dość ciekawie jest przedstawiona ta energia, gdyż mamy taką kuźnię tutaj pokazaną i wykuwany jest miecz. Żeby wykuć dobrze miecz, potrzeba różnych energii. Potrzeba energii ognia przede wszystkim, potrzeba energii tego żelaza, tak, czyli energii ziemi, a tej stali, która jest wykuwana. Potem energia wody jest również potrzebna i energia powietrza, tak, kiedy ten ogień jest podsycany powietrzem. Dlatego bardzo, bardzo fajnie jest to tutaj przedstawione. Jest to magiczny miecz również, który jest wykuwany. I on jest zlepkiem właśnie tych różnych energii. Ta magia w tobie, tak, która ma szansę tutaj zaistnieć w takim bardzo umiarkowanym aspekcie, w sensie, że możesz odczuwać, że nie będzie tak naprawdę niczego takiego wywrotowego się działo w twoim życiu. Przynajmniej tak tutaj te karty pokazują. I możesz, mój drogi Skorpionie, z tego skorzystać. Właśnie z takiej spokojnej energii, gdzie możesz połączyć właśnie różne aspekty ciebie, na przykład twoje myśli z emocjami, które będą fajnie zbalansowane, albo twoją wolę z tym, co chcesz robić, albo twoją wolę z materią, którą chcesz obrabiać. I w jakiś sposób właśnie ta energia może się przejawić u ciebie, gdzie może nie być przechyłu ani w jedną, ani w drugą stronę. Raczej tutaj zapowiada się spokojnie i w takim głębszym aspekcie możesz odczuwać potrzebę bycia samemu albo wycofania się na chwilę z życia towarzyskiego, czy z tego takiego ruchu wokół ciebie, który to każdy ma jakiś ruch wokół siebie, tak, w życiu codziennym. I możesz mieć taką potrzebę właśnie poszukiwania wewnątrz siebie, tej równowagi, a czas będzie ku temu sprzyjał, bo to jest bardzo fajna, fajna energia łączenia różnych aspektów ciebie. Możesz również poczuć, że czas, który poświęciłeś być może jakiejś transformacji ostatnio, która mogła być dla ciebie trudna, bolesna, musiałeś pożegnać się z jakimiś aspektami siebie czy aspektami swojej rzeczywistości, ona już się zakończyła i teraz właśnie jest ten moment ciszy, ten moment wycofania się, moment poszukiwania wewnątrz siebie, co dalej chcesz robić. I do tego również służy energia eremity. I co ciekawe, ta karta to jest również energia znaku Panny, czyli właśnie takiej pracy u podstaw, pracy, która polega na tym, żeby dużo robić, dużo wykonywać różnych czynności dla siebie, uczyć się dla siebie albo też korzystać z wiedzy naszych, nie wiem, przewodników, mędrców jakichś, nauczycieli, mistrzów i przekazywać tę wiedzę dalej, jeżeli już jesteśmy gotowi ją przekazać. To jest również energia eremity i energia panny razem. Tak więc gdzieś w tobie może tkwić jakiś taka chęć właśnie wycofania się, poszukiwania wewnątrz siebie, zdobycia tej równowagi albo wyrównania różnych energii w tobie po jakimś trudnym okresie, po jakimś trudnym przeżyciu. I faktycznie tak jest, jeżeli przeżywamy trudny czas i to już minie, my mamy potrzebę na chwilę się wycofać, na chwilę pobyć z naszymi własnymi emocjami, pobyć samotnie z naszą duszą, posłuchać jej, zrozumieć, co ona chce nam powiedzieć. I może właśnie to jest również ta energia Panny tutaj, która mówi o tym, że słuchajmy jakichś przewodników albo nauczycieli. Twoja dusza jest również twoim nauczycielem.
i twoim przewodnikiem. I to będzie dobry czas, żeby wsłuchać się w to, co ma do powiedzenia. A w jaki sposób to zrobić? No w bardzo prosty, po prostu przebywać samemu, usiąść sobie, jeżeli tego nie potrafisz, to trzeba się tego nauczyć, jeżeli masz ochotę oczywiście, pomedytować, iść na spacer z własnymi myślami, bez różnych telefonów, zagłuszaczy, rozpraszaczy i tak dalej. Jest to bardzo trudna sztuka w dzisiejszym świecie, usiąść samemu ze sobą i posłuchać, co nasze wnętrze ma do powiedzenia. I do tego właśnie zachęca to umiarkowanie i karta Eremity. Zobaczmy, co mamy dalej. Dalej mamy kartę Gwiazdy. Słuchaj, to jest niesamowite, bo masz następną energię arkan wielkich. Przez to, że wsłuchasz się albo próbujesz, albo popróbujesz właśnie takiej pracy samemu ze sobą, gdzie szukasz równowagi, która ma szansę tutaj zaistnieć i do tego może się przyczynić właśnie twoje wnętrze. Możesz odzyskać wiarę w to, że będzie dobrze. Zobaczysz jakieś światełko w tunelu. Po tych trudnych przejściach, o których mówi karta śmierci, której tutaj nie widać, ale ona tu jest. Tutaj masz szansę po prostu zobaczyć to światło gwiazdy, nikłe gdzieś tam na horyzoncie, ale ty wiesz, że ono tam jest. Ty wiesz, że nie jesteś sam, drogi Skorpionie. I nie mówię tutaj o ludziach, którzy cię otaczają, bo człowiek nigdy nie jest sam, tak naprawdę zawsze ktoś obok jest. Czy to jest osoba nam sprzyjająca, czy nie. Nie umiemy żyć tak kompletnie odizolowani od innych ludzi, jesteśmy od nich zależni. Natomiast ta karta mówi o tym, że nie jesteś sam, że jest jeszcze twoja dusza, że ta twoja dusza też nie jest sama, że masz po prostu wokół siebie coś jeszcze, co może po prostu tobą się opiekować. Ty nawet tego nie wiesz. O tym mówi ta karta i te elfy, które tutaj wyszły powyżej koron drzew z tego zaczarowanego lasu w tej talii, one One po prostu o tym wiedzą, one to rozumieją, one chcą spojrzeć po raz kolejny na te gwiazdy i utwierdzić się w przekonaniu, że ta wiara w to, że będzie dobrze, jest, że ona im będzie służyć, że nie są sami, że te gwiazdy, które są tam na tym niebie, to są jakieś takie... Kiedyś wierzono, że gwiazdy na niebie to są dusze przodków, dusze ludzi, którzy chcą dla nas dobrze i one właśnie zsyłają taką opiekę i tak dalej nad nami. I one w to wierzą. I ta karta również zachęca Ciebie do tego, żebyś wierzył, że będzie dobrze, że już gdzieś jest to światełko w tunelu. Jeżeli faktycznie ten rozkład Ciebie dotyczy, to Ty już jesteś w stanie dostrzec to, że już wychodzisz na prostą, już jest lepiej jak było. Ok, co mamy dalej? Dalej mamy kolejną kartę Arkan Wielkich, Skorpionie. To będzie dla Ciebie przełomowy miesiąc. Mamy tutaj sąd ostateczny. Powiem Ci szczerze, że ja przed każdym rozkładem bardzo dokładnie tasuję karty. Mam własny sposób na dokładne potasowanie kart i prostych, i odwróconych, tak żeby karty się dobrze ze sobą wymieszały. I jestem naprawdę zaskoczona tutaj, że aż 4 karty Arkan Wielkich z rzędu Tobie wyszły. Więc faktycznie ten czas, kiedy Słońce przebywa w Pannie, może być dla Ciebie istotny. Sąd ostateczny to taki, wiesz co, to jest tak jakbyś pisał egzamin i jeszcze raz wszystko przeglądał, czy wszystko jest dobrze, czy nie zrobiłeś błędu, czy na przykład jeżeli pisałeś wypracowanie, czy gdzieś nie ma literówki. To jest takie spojrzenie jeszcze raz na nasze życie, na ten etap, który już dobiega końca. Może to jest właśnie ten etap, o którym wspomniałam wcześniej, ten trudny etap, który już dobiega końca i on już jest po prostu u swojego schyłku, stąd ta chęć bycia w samotności, zrównoważenia pewnych rzeczy w sobie i ujrzenie tej gwiazdy, tego światełka w tunelu.
Tak więc ta karta zachęca nas do tego, byśmy jeszcze raz spojrzeli na to, czego dokonaliśmy na tym etapie, w tym danym aspekcie. I te zwierzęta, które tutaj się zgromadziły, one mają za zadanie nas sprawdzić i jeszcze raz może przetestować. I od ciebie zależy, czy ty ten zew w sobie usłyszysz i zechcesz za nim podążyć, żeby jeszcze coś sprawdzić, czy może nie wszystko jeszcze jest zakończone. Natomiast ta karta wychodzi prosto, więc ja myślę, że ten egzamin <laughs> będzie na piątkę, tak? Albo celujący. W sumie na studiach wyższych nie ma celujących. Tak więc warto jeszcze raz się przyjrzeć tej naszej drodze, którą przebyliśmy, gdzie mieliśmy dużo testów, mieliśmy i wzloty, i upadki, bo to jest naturalna kolej rzeczy, że raz jest dobrze, a raz jest źle. No nie ma się co oszukiwać. I warto zobaczyć, czy już jesteśmy gotowi na inicjację do nowego etapu. A karta sądu ostatecznego, tak jak powiedziałam właśnie przed chwilą, przyszła mi ta inicjacja do głowy, że jeżeli jesteś gotowy przejść dalej, to zabierasz te wszystkie swoje doświadczenia, a to, co musi odejść, zostawiasz za sobą. I te zwierzęta cię pytają, czy zrobiłeś to, to i to. Masz tutaj różną symbolikę, na przykład lis to taki spryt na przykład, a borsuk to pewnie zasoby, które masz w sobie, niedźwiedź, albo które masz w ogóle. Niedźwiedź to siła albo wola, jeleń to może jakaś zręczność w wykonywaniu różnych rzeczy, ptaki informacje, królik płodność, kreacja. Wiewiórka to mi się zawsze kojarzy ze zbieraniem orzechów i chowaniem ich, czyli taka zaradność może życiowa. A zobacz, czy wszystko jest tak, jakbyś chciał i jakim chciałbyś być, drogi Skorpionie, w tym następnym cyklu. Ok. Co mamy dalej? Dalej mamy odwróconego asa mieczy.
I kartę świata. Zobacz, jak się poukładało. To jest naprawdę przeniesamowite, powiem szczerze. Jeszcze czegoś takiego nie widziałam. W tak ograniczonej liczbie kart, którą tutaj wyciągnęłam. Więc as mieczy odwrócony, to dla mnie to jest jakaś rzecz, którą warto by za sobą zostawić, odciąć ją od swojego życia, ze swojej rzeczywistości ją po prostu wyciąć. I może być ci trudno to zrobić, dlatego ten as jest odwrócony. Wydaje mi się, że będzie to jakaś pojedyncza rzecz, zanim właśnie ten cały cykl się zakończy. Czy po prostu warto pomyśleć nad pracą nad emocjami albo nad myśleniem. Raczej tutaj chodziłoby o pracę mentalną nad czymś, czy pozbyć się jakiegoś pojedynczego przekonania, które nieustannie nas rani, a jest w nas od dawna i tak jakby zżyliśmy się tym. Ja myślę, że jak dobrze poszukasz, korzystając właśnie z takiego przebywania sam na sam ze sobą i doszukiwania się w sobie właśnie tego, że gdzieś może być taka myśl, która nieustannie ci przeszkadza i rozprasza cię i nie pozwala ci jakby zakończyć pewnego cyklu, który to jest cała era, tak, w twoim życiu, która tutaj się kończy. Zobacz, masz dalej kartę świata. Ten biały jeleń mówi, to już jest koniec drogi, zwyciężyłeś, osiągnąłeś sukces, możesz świętować. Wychodzisz z tego zaczarowanego lasu. Egzamin zdany na piątkę. Ale tylko wtedy, jeżeli jeszcze czegoś poszukasz, jakiejś myśli, która cię nawiedza non-stop i nie daje ci takiego spokoju. Ona może powodować u ciebie niepokój. Tak więc warto zrobić jakiś przegląd, do czego również namawia ta karta sądu ostatecznego. Bardzo, bardzo ciekawy układ, drogi Skorpionie. Dobra, zobaczmy jeszcze energię, za którą warto podążyć w tym miesiącu.
I jest to energia piątki pucharów. Jest to energia utraty czegoś i rozpaczy po tej utracie. Więc ta rzecz, która odchodzi od ciebie, tutaj ten as mieczy odgrywa taką rolę, tak? Tak jak powiedziałam przedtem, że warto coś odciąć z twojego życia. Jakaś myśl, jakieś przekonanie, coś związane z twoją pracą mentalną. Ta rzecz, tak jak powiedziałam, może być dla ciebie trudna, ale warto też się skoncentrować na tym, co zostaje. I jak możesz wzbogacić tę rzecz, która zostaje i idzie razem z tobą do tego następnego cyklu, do tej następnej ery, która tutaj jest naprawdę wręcz bije, tak, z tego układu kart, że kończy się jakiś ważny etap w twoim życiu, naprawdę ważny. I coś zostawiasz za sobą. Jest ci z tego powodu przykro i to nie jest dla ciebie proste, natomiast piątka pucharów, ona zawsze namawia nas do tego, byśmy spojrzeli na to, co mamy, cieszyli się tym, co jest i przestali się oglądać na przeszłość, bo jeżeli ciągle żyjemy w przeszłości, to nie możemy spojrzeć w przyszłość. Jeżeli ciągle oglądasz się do tyłu, to nie widzisz tego, co jest z przodu. Ok, a jaką energię warto zostawić za sobą, drogi Skorpionie? I znowu mamy kartę Arkan Wielkich i tutaj mamy kartę Cesarza. Czyli jaka energia odchodzi do przeszłości, czym warto się już nie kierować, a co zostawiamy za sobą. To jest takie ograniczanie nas samych. Ograniczanie nas samych, stawianie sobie samemu granic poprzez właśnie jakieś przekonania, które warto zostawić za sobą.
Karta cesarza jest dobrą energią, tak? Znaczy, w zasadzie to nie ma energii dobrych i złych. Mogą być w danej chwili energie korzystne lub niekorzystne. Natomiast tutaj ona mówi o takim stawianiu na swoim za wszelką cenę. I w połączeniu z tym asem mieczy, który tutaj mi się również wydaje bardzo ważny w tym układzie, on mówi o stawianiu sobie granic tam, gdzie nie trzeba ich stawiać, o takich przekonaniach, które nas ograniczają i nie możemy zakończyć pewnej rzeczy właśnie z tym przekonaniem. Ok? No dobrze, drogi Skorpionie, to było czytanie dla Ciebie. Serdecznie Ci dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli rezonuje z Tobą ten układ, to byłoby fajnie, gdybyś się wypowiedział pod filmem. Jeżeli nie, to zabierz to, co rezonuje, zostaw to, co nie i już. Także bardzo Ci dziękuję. Życzę Ci wszystkiego dobrego w tym miesiącu i dalej również. Jeżeli będziesz miał ochotę, zapraszam na inne filmy na moim kanale Synchron Tarot. Dzięki, trzymaj się, cześć!